Możemy zaczynać ocenianie utworów, które mi nadesłaliście, ale tego jest tak dużo, kurde, nie spodziewałem się, że będziecie wysłać mi aż ponad 200 kawałków. No nie jestem w stanie tego wszystkiego ocenić, bo to jest słuchania na kilka dni prawdopodobnie. Także no niestety nie będę w stanie wszystkiego przesłuchać. I pomyślałem, że z racji, że tego jest tak dużo, to będę przypadkowe utwory z komentarzy wybierał i przez 30 minut będę oceniał. Taki będzie pierwszy odcinek. Jeżeli się to spodoba, jeżeli będzie to fajnie to wyjdzie, bo tak naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, to mogę zrobić jeszcze kilka takich odcinków, gdzie resztę utworów zacznę oceniać. Nie każdy gatunek jestem w stanie ocenić, no bo jeżeli nie słucham konkretnego gatunku, kompletnie jest mi obcy, ma inny charakter brzmienia, to nie chcę tutaj jakichś niepotrzebnych, złych rad dawać, że coś nie tak brzmi, coś jest nie tak, bo może rzeczywiście w danym konkretnym gatunku czy rodzaju muzyki jest takie brzmienie, jest coś takiego, żeby to tak powinno brzmieć. To zaczynajmy. Stoper ustawiony na 30 minut, start. Tak jak mówiłem, przypadkowo będę wybierał te utwory, także nie bądźcie źli, że was utwór nie trafił. Może w kolejnym odcinku. Ralph Bartley, Touch the Sky. Tutaj rzeczywiście słychać za dużo mułu. Stopa jest za głośna. Bas ze stopą grają jakby, no to jest jak słychać, że są oddzielne. A w takim gatunku house jednak to stopa z basem zawsze fajnie się jakby lepi, taki czuć klej pomiędzy nimi, że to jakby jest taki wspólny element. A tutaj tak jakby tłucze ta stopa, tak jak jakieś tłuczenie kogoś <laughs> zamkniętego w bagażniku. No tak określam takie tłuczenie stopy, która jest kartonowa, mulasta, na pewno zbyt głośna. Trzeba ją ściszyć i dokleić do basu. Też miałem o tym odcinki. A tutaj mamy te pianino grane z dużym klikiem, house'owe, typowe, bas i jeszcze melodię. I tu aż jest zbyt duży harmider tak naprawdę się robi. Szybki dosyć bas, szybkie granie na piano i szybka melodia. Wszystko jest szybkie i ciężko tutaj znaleźć pomiędzy nimi jakieś oddzielenie pomiędzy nimi, męczące. Taka rada, że jeżeli mamy coś szybkiego, to warto mieć coś wolnego w tle, coś powiedzmy umiarkowanie szybkiego. Jeżeli wszystko jest szybkie, nie ma pomiędzy tym kontrastu, tak naprawdę wszystko się zlewa i jakby robi się harmider chaos. Sky Jenga, Dr. Mitch.
Długie intro.
Gram to, opatentuję to jak Parker Brothers pisze to.
Na pewno jest tutaj wokal za głośny względem całego utworu, przez co tak naprawdę stopa jest słabo słyszalna, nie przebija się i werbel.
Ale jednak chcę tu zostać, nie dla mnie stać pod tablicą. Tony Parker, nie upadłem na głowę, nie wiem, jak zimny jest.
Skupię się też na bicie, nie jest energiczny, ta perkusja jest na pewno zbyt cicha, brakuje jej takiego uderzenia.
Tu na brak przeciwników, gram swoje, chronię swoje wieży, król wciąż na tronie.
Też z perkusją jest tutaj tak, że ta stopa i werbel no nie mają impetu, który powinny mieć. A co do wokalu, to też czasami zdarzają się wypadnięcia z bitu. Może one są niewielkie, ale zwróć na to uwagę.
Kiedy byłem tu ostatnio, to za bardzo nie pamiętam, bo jak to robiłem, to nie robiłem od święta. Nie było mnie rok, może dłużej,
Moim zdaniem za długie jest tu intro, no ale to jest kwestia tak naprawdę aranżacyjna i, jak to się mówi, <laughs> artystyczna, no bo utwór trwa 2 minuty, a intro trwa 20 sekund. Troszeczkę za długo jak na taki krótki utwór. Zbyt kwadratowa, kartonowa stopa.
to rzecz zbędna. Teraz tutaj jestem i mieszam w tych bębnach, gdzie ZW
Stopa z werblem no niby się kleją, ale to jest takie suche, surowe, strasznie surowe brzmienie tego jest, że wypadałoby to puścić troszeczkę w jakiś pogłos, może nie wiem, nadać na całą grupę perkusji lekkiego jakiegoś przesteru, kompresji. No i wokal jest zbyt ciemny, przez to nie jest tak dobrze słyszalny. Poziom głośności jest raczej ok, wydaje mi się, ale przez to, że jest to ciemne, brakuje wyższych pasm, czy nawet środkowych, może wyższego środka, to on się tak dobrze nie przebija przez miks i nie jest tak dobrze słyszalny.
jak wojska Al-Bashira. Muzyka puszcza się z każdym, bo to zwykła zdzira. Bierzesz
No i praktycznie basu tutaj nie słyszę. Jest na pewno zbyt cichy, przez co nie ma mocy w tym bicie. Bas w hip-hopie jest jednak naprawdę mega ważny. Baliadera Little Planet by Anna K. Tu aż przewinąłem od razu do drugiej minuty, tak naprawdę przez dwie pierwsze minuty niewiele się dzieje. Tam się powinno coś dziać więcej. Jakieś elementy dochodzić, odchodzić. I przez to tak naprawdę słucham, słucham i troszeczkę zaczynam się nudzić, że chce mi się przewinąć. I dopiero od drugiej minuty zaczyna się coś dziać.
Później gdzieś tam około trzeciej znowu zaczyna się dziać coś z perkusją, także za mało ruchu w tym utworze, on zbyt wolno rośnie, zbyt mało się tam dzieje w takim sensie, że to aż tak nie przykuwa uwagi i ciężko by się tego po prostu przesłuchać było przez te 4, prawie 5 minut. Jeżeli chodzi o brzmienie, stopa, no jest to troszeczkę przymulone, za dużo jest niskiego środka w tym utworze. Trzeba byłoby go wyciąć, gdzieś tam się z tym pobawić i na pewno on jest troszeczkę zbyt ciemny, powinien być jaśniejszy. Feon Moments. Pierwsza moja uwaga jest tu na pewno zbyt sucho. Te elementy od siebie się troszeczkę odklejają, zbyt mało pogłosów w tym wszystkim jest, czy delay jakichś przestrzennych rzeczy, żeby to było też szersze, ale nie było zbyt takie suche. Słuchajcie tego utworu i patrzcie, tak jakby skupiajcie się na pojedynczych elementach, że najpierw wytężacie uszy na werbel, czy na stopę werbel, nie wiem. Na clap, tutaj jest clap, czy na jakieś inne bas, czy tutaj jakieś piano jest. I będzie słychać, skupiając się na pojedynczych elementach, że one nie do końca się kleją, że są suche. To jest dobry sposób, żeby rozpoznawać, czy coś to się nie klei, skupiać się na pojedynczym elemencie. I na pewno jest zbyt ciemne, powinno być więcej wysokich częstotliwości. Minęło 50 sekund tego utworu, prawie minuta, a niewiele tak naprawdę się tam działo. Cały czas praktycznie to samo. Widzę, że tu dochodzą jakieś elementy, ale one są na tyle niesłyszalne, czy to są jakieś może warstwy, które niewiele zmieniają, niewiele wnoszą. Przez to tak naprawdę 50 sekund słucham praktycznie tego samego, po 50 sekundach wchodzi breakdown, tam żadna energia się nie zmieniała w tym utworze. Trzeba myśleć o tym, żeby też energia gdzieś tam troszeczkę chociażby rosła, czy opadała. I na pewno jeżeli chodzi o aspekt brzmieniowy, to tak jak w większości utworów, które już słucham, za dużo niskiego środka. No ale o tym też już robiłem odcinek raz, także możecie jeszcze go obejrzeć. Najczęstsze błędy. Stopa jest na pewno troszeczkę zbyt głośna, można byłoby ją lekko ściszyć.
O, był tutaj breakdown, który trwał minutę dokładnie i tak naprawdę też tam energia nie rosła i w pewnym momencie wchodzi mi dopiero kolejna zwrotka. Tam też powinno to jakoś jednak rosnąć, żeby mnie wprowadzić do tego, że zaczyna się break, że zaczyna się, nie wiem, drop, czy jak to tam nazwać, zwrotka. No i później tak naprawdę znowu mam praktycznie to samo z tego, co słyszę. Nie czuję różnicy, widzę, że coś tam tu doszło, no ale ja jako słuchacz praktycznie nie zauważam jakiejś znaczącej różnicy. No na pewno też trzeba popracować nad separacją instrumentów, żeby też je troszeczkę tutaj spanoramować, bo nie jest to takie zbyt szerokie. Michi Memories. To zbyt głośno nagle wchodzi, ten moment. O, to jest zbyt głośne, że jak słucham, to aż mnie nagle troszeczkę wyrwało. Ogólnie ten lead jest na pewno zbyt głośny. Bo on aż troszeczkę aż przyćmiewa stopę.
Memories coming back like echoes from the past. Maybe some things aren't meant to
No na pewno wokal troszeczkę fałszuje względem reszty.
only faded photographs.
Tu już jest lepiej. Tylko bas jest zbyt mało mięsisty. Jest taki jakby pudełkowaty, pozbawiony dołu, nie czuć tego dołu tutaj, który no jest ważny w takich gatunkach. I też takie mam wrażenie, że nie tyle, że tu wszystkiego jest za dużo, ale brakuje troszeczkę separacji pomiędzy instrumentami. W takim sensie, raczej panorama brzmi chyba całkiem spoko z tego, co tutaj już na szybko słyszę, ale popracować korektorem, czy może transpozycją niektórych elementów, bo jest tu zbyt gęsto, w sensie to jest takie zbite i niski środek jest przymulony. O, zobaczcie ten fragment, tu jest tak naprawdę gęsto i tak naprawdę aż ciężko rozróżnić te instrumenty. O, brzmi to jakoś tak dosyć presetowo, bym powiedział, w sensie czysto Vision 2, Vision 2, Exploration.
Tutaj nawet jest fajnie, ale bym przyczepił się do basu, że taki zbyt bulasty, mulasty, taka buła wchodzi z tego basu. On jednak powinien być bardziej chyba no jakoś tak sprężony ze stopą. Kurde, to jest tak ciężko <laughs> używać jakichś pojęć, żeby to dobrze wyjaśnić. Tu słyszę, że ten bas tak jakby muli, aż mi chodzi. Może też jest troszeczkę za głośny pewnie, to też jest ten powód. Ale i tutaj w tle jest taki, ja nie wiem, jak to nazwać, czy to jest padowe brzmienie, czy taki burczenie, nie? Praktycznie przez cały utwór jest to jakiś taki dosyć główny element brzmienia i moim zdaniem to jest takie troszeczkę zbyt suche, troszeczkę przez dłuższy czas męczące. Też może to powinno być ciszej, no nie wiem, to jest też tak ciężko powiedzieć, ale że to jest męczące i to powinno na pewno być jakieś bardziej ruchome brzmieniowo, w sensie skoro to tak się ciągnie przez cały utwór, to tam się powinno coś więcej dziać w tym samym konkretnym burczeniu. Stasiulski Sweet Revenge. Na pewno lead jest zbyt głośny względem reszty, zabija stopę, zabija werbel. Stopa taka bułowata, mulasta, klepiąca po prostu, powinna być bardziej punktowa mimo wszystko. No i bas 808 słyszę jest, ale jest za cicha, zbyt gdzieś tam schowana w tym utworze. Robi się chaos już od pierwszej minuty, za dużo wszystkiego upchane. Paul Harder, take a breath. Od razu już słyszę, że brzmi to tak jakby z przełomu lat 90., 2000, początku 2000 lat. Stopa mulasta, tak jak jednak w większości utworów, które oceniam, to stopa jest mulasta i tak naprawdę za dużo niskiego środka. Także obejrzyjcie odcinek, ten, którym już mówiłem, on jest w opisie też do filmu. Tak, muszę pokazać tutaj w opisie. Zbyt ciemne to jest. Powinno być jaśniejsze mimo wszystko, bo stopa z basem tu za bardzo górują.
Ale tak ogólnie aranżacyjnie i jakby kompozycyjnie jest to fajnie zrobione, naprawdę jakoś ma to ręce wszystko i nogi, tylko rzeczywiście tak jak jest tutaj nawet komentarz mix could be better, mógłby być lepszy rzeczywiście, bo brzmi to tak, jakby sprzed dekady byłby to zrobiony utwór. To jakiejś tam separacji na pewno brakuje, to jest takie zbyt czyste, zbyt syntezatorowo czyste, presetowe brzmienia. Na pewno brakuje tutaj takiej jeszcze inwencji własnej w tym wszystkim, żeby te brzmienia były bardziej przestrzenne. Przyznam, że takie półgodzinne ocenianie jest dosyć męczące, posłuchać tyle utworów i tak naprawdę o nich coś mówić, żeby też dosyć coś krytycznie, ale sensownie, żeby miało to jakieś przydatne, żeby to było przydatne. I mam nadzieję, że wyciągnęliście coś, oglądając ten odcinek, że taka formuła rzeczywiście ma sens i nie tylko osoby, które są twórcami tych konkretnych utworów, mogą się z tego ucieszyć, że coś się dowiedziały, ale też inni, którzy nie byli twórcami tych utworów, mogą coś dla siebie wyciągnąć. Także dajcie znać, jak to się w ogóle, jak takie rzeczy się ogląda i czy to ma sens, żebym ja to częściej robił. I jeżeli oczywiście macie swoje uwagi co do tych utworów, to też piszcie w komentarzach. Te utwory, które były wykorzystane chronologicznie, są w opisie do nich, linki do odsłuchu, także odwijajcie opis i możecie sobie tych utworów całych posłuchać, nie tylko urywki, które są w odcinku. Także dzisiaj to wszystko. Dzięki za te wszystkie nadesłane rzeczy, bo to fajne, fajnie, że nadsyłacie, bo to świadczy o tym, że jest tu fajna robota i jakby jest odzew od was. Także dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, cześć.